Znajdujemy się w kaplicy świętego Jacka, jest to kaplica z czternastego wieku, wybudowana w stylu gotyckim, na co wskazują sklepienie łukowo-żebrowe. Nie jest to oryginalne sklepienie, ponieważ oryginalne zostało zniszczone w czasie wojny. W tym miejscu, w kaplicy, znajdował się kapitularz ojców dominikanów, gdzie prowadzili swoje modlitwy, wszystkie swoje narady. Następnie, co, co bym tu jeszcze, co warto tutaj opowiedzieć.
Wyprowadzi właśnie na e, plac Jacka. Następnie trzydzieści osób.
No może muszę podać rękę, jakby ktoś.
Naprawdę, wszystko jest fajne, naprawdę. Można dużo rzeczy zobaczyć ciekawych i trochę historii, naprawdę. Zakładu Salezjańskiego.
Ciekawe, nigdy nie byłem, bardzo ciekawe.
Właśnie wyszliśmy z bunkru. Wszyscy przeżyli, cali i zdrowi. Efekt bombardowania był. Każdy zadowolony. Bunkier powstał w latach tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego czterdziestego czwartego podczas drugiej wojny światowej. Do bunkru schodzili lekarze, personel szpitala niemieckiego, pacjenci, którzy byli w stanie zejść o własnych siłach, więc przeżyli bombardowanie.